Tutaj sobie mieszkamy. Wydaje się, że to taka dzicz, ale to jest naprawdę wspaniale. Trzecia w nocy, a tutaj nikt ci nic nie zrobi. Tu się dopiero budują. Tu się nie ma czego bać. Tu wszyscy są twoi przyjaciółmi. A to nasz dom. Cały dom jest dla nas. Wielki dom. Tu jest ogród. Tu sobie siedzimy, pijemy. Teraz już jest ciemno, bo już skończyliśmy imprezować. Tam jest toaleta letnia. Cały czas tutaj czynna, bo tutaj nie ma zimy. Tu się wchodzi. This big house, wielki dom. A jeszcze i tak muszę przyjść zamknąć drzwi. Klucze są na górze. Tu Katka już się rozbiera. <laughs> Już sleep.
Już sobie
Zuza sleep. Tam Zuza śpi. Tu Zuza z Martynką śpi. Wiatrak, klima chodzi.
zadzwoniłam.
Mm. Jeszcze Katka muszę na dole drzwi zamknąć.
Mordo, co ty dzwonisz? Tutaj jest salon, oglądamy telewizję. Mówią po arabsku, ale da się coś zobaczyć. Z kolegą. Na dole trzeba zamknąć drzwi. A my śpimy tutaj. Tu mamy łazienkę. Taką małą. Tutaj Kasia maluje mordę. O, tu ja jestem, hej. Hello! Tu jest jeszcze jeden pokój, ale tam nikt nie śpi. Tu buty, bo się nie chodzi w butach. Katka, ale drzwi od bramy trzeba zamknąć. No dobra. No i tam możemy sobie jeszcze rajcować na górze, ale tam się nie chce wchodzić, bo za wysoko. No i tak to wygląda. Takie to życie jest w Egipcie właśnie. W Luksorze tak naprawdę. Tu sobie o, można popatrzeć przez okno. Wyjść na balkon. Znowu ktoś dzwoni. Cały czas dzwonią i dzwonią. Katka myli przyciski. I tu z dołu. Tak to wygląda właśnie.